Cześć siemanko, ja jestem Natalia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować pranka, który będzie zrobiony na moim chłopaku, czyli to, że się obraziłam na niego o... No właśnie, dowiecie się za chwilę, także zapraszam.
I see colors wherever we go, true, true colors. You know.
Ja właśnie wybiegłam od mojego chłopaka z płaczem, bo powiedział coś w stylu, że jego mama coś tam gotuje lepiej czy coś. I ja na live'ie ogólnie jego walnęłam focha. I wyszło tak, jak wyszło, że on myślał, że ja serio się obraziłam. I nawet się popłakałam. I w sumie ma wyjść tak, że niby ja wyszłam upłakana i w ogóle, bo on mnie obraził i że jestem zła i w ogóle. I odechce mu się może pranków na mnie. Chciałam wziąć GoPro, żebyście mieli lepszą jakość, ale w sumie stwierdziłam, że jest trochę za późno, żeby brać GoPro, bo wtedy on by się mógł kapnąć. No i teraz sobie pójdziemy nad Maltę w Poznaniu. Ja mu wyślę jakiś łzawy filmik, typu coś w stylu muszę odpocząć, czy coś takiego. No, generalnie beczka, bo to wszystko odbyło się na live'ie.
Ja. Ej, Ania jutro do jakiegoś gościa na masowanko idzie, a Chrum jeszcze za to płaci, nie? I wie.
To też mi tak zrób. Ej, ja też chcę masaż.
What the fuck? What the fuck? Ja ci mogę zrobić.
Za darmo.
No.
A ja chcę za pieniążki, tak jak Ania. Czemu ja nie mam takich masaży?
Nie ma za pieniążki tam.
Ej, a czemu Ania ma, a ja nie mam? Jedzie prosto tam do mamy.
No. Wziąłem sobie obiad u mamy.
Mała. Jest mi przykro.
Przecież wiesz, że ja to specjalnie mówię.
Wal się.
To nie jest tak, że twoje jest gorsze czy coś.
Wal się.
No tak teraz na live specjalnie mówię, wiesz o tym przecież.
Nie
No, teraz puścisz focha jak Milena.
No nie jest śmieszne.
Zobaczcie na Instagrama, jaki spam ode mnie. Szymu jakiś spam na Instagramie zrobił.
No nieważne. Czytaj sobie sam.
O. Chujowe jest wspomnieć o byłej, nie wypada. Co? Kiedy ja wspomniałem o... Co? Jakiegoś errora zaliczyłem, nie?
Ej, co ty robisz? Co jest?
Nic.
Przepraszam.
Idź grać, okej? Okay? Się generalnie też nie spodziewa tego, że ja pójdę taką trasą, bo on wie, że ja Poznania nie znam i nie poszłabym trasą, której nie znam, co nie? No, więc beka, ale szliśmy tutaj ostatnio z jego bratem i w sumie stąd znam tą trasę. No, także zobaczycie za chwilę reakcję mojego chłopaka na to, że obraziłam się na niego o to, że mi powiedział, że nie umiem gotować. A tak naprawdę to on żartował w sumie sobie i ja wiem o tym, ale on myśli, że ja nie wiem. No, generalnie teraz napiszemy, żeby sprawdził mi jakiś pociąg czy coś na jutro rano. Powiem mu, że mam słaby internet i czy może mi sprawdzić pociąg na jutro. Więc no, i tutaj macie naszą rozmowę na fejsie. Mam nadzieję, że nie zadzwoni w sumie, bo będzie przypał, jak zadzwoni, więc no. No, mam nadzieję, że szybko odpisze, żebym nie musiała czekać. No i generalnie trochę lipa, bo tak jak myślałam, Łukasz ma live'a na YouTubie, więc no nie odpisze mi w tym momencie. Więc po prostu się wrócę i mu się zapytam, czy mi sprawdzi pociąg. Czy jest jakiś pociąg dzisiaj? O, tak mogę zagadać. Czy jest jakiś pociąg do Ostrowa? I mam nadzieję, że to łyknie, bo w sumie GoPro byłoby lepsze, jakbym zrobiła scenę w domu. Ale też w ogóle nie chciałam robić tego na live, co nie? Bo jednak on tam ma tych swoich widzów <laughs> i nie chcę, wiecie, robić szopki na live, to w końcu nie są patostreamy, co nie? No, ale ten. Więc teraz wrócimy i mam nadzieję, że Łukasz to łyknął. Żeby nie było, że wiecie, że on powie haha, prank XD.
Porozmawiajmy, nie chcę cię stracić, kocham cię. No ja ciebie też, ale to jest prank. Więc nie mogę ci tego napisać, przykro mi. No. Ale mam nadzieję, że on o tym wie. Totalnie muszę sobie, tak wiecie, zrobić takie łezki, że niby płaczę. XD, no ogólnie też go kocham i to bardzo i mam nadzieję, że on o tym wie. No ale no. Więc ja za chwilę wracam. Dobra, więc timelapsik i lecimy do Łukasza. Sprawdziłeś mi ten pociąg? Pytam się coś.
Serio, chcesz wracać?
Tak, chcę wracać. A dziwisz mi się? Łukasz to nie jest jeden wielki YouTube. Śmieszki śmieszkami, ale bez przesady.
I co będzie teraz z nami? Trochę sobie za dużo pozwoliłem. Co? Chyba mi nie chcesz powiedzieć.
Tak się składa, kochanie, że to był prank!
Co? Nie! O kuźwa.
Czajcie to, chłop live'a wyłączył, bo się poryczałam. XD. <laughs> Mam cię.
Ja się za to odegram, nie?
<laughs> Ale ładnie płacze, prawda? <laughs> Chodź tu.
Się bałem, że cię stracę.
Wiem, że trochę nieodpowiednim momencie, ale musiałam wykorzystać tę sytuację.
<laughs>
<laughs> Patrzcie.
To wszystko nagrywałaś?
Tak. Tak wygląda sprankowany facet.
Ja się odegram, nie? Ja już sam się prawie poryczałem, nie?
Mamy to.
O nie.
No, to generalnie tak wyglądają pranki w moim wykonaniu.
O ja pierdolę.
On się popłakał, czajcie? Chłop się prawie popłakał, dlatego że wyszłam z płaczem z domu. No w sumie... No, także warto było wyjść nieumalowaną, warto było nagrać filmik nieumalowaną.
Ja się odegram.
No.
O masakra, nie.
Jeżeli prank Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i komentarz. Jeżeli nie macie subskrypcji, to również ją zostawcie. Ja zapraszam Was również na kanał mojego chłopaka, który, jak widzieliście, trochę się zestresował. No ale to co? Prank to prank. Dzięki za oglądanie. Cześć!
Oh, and they come unstuck.